Boże kochany, widzieliście. No, też to tak myślę. Boże kochany, ta gra jest naprawdę chora. I to jest już oficjalne moje stanowisko w stosunku do tej gry. Dwie akcje, dwie bramki, a ja kurna tłukę w dwudziestu meczach głową w mur. Gościu nic tu nie, muszę, nie musi robić, dosłownie nic. Wystarczy, że dwa podania wymieni i gol. Smalling dogania Messiego, no tego jeszcze chyba nie grali w tej Fifie. Ja jeszcze czegoś z czymś takim się nie spotkałem, ale jak widać FIFA uczy, bawi. dziewięćdziesiąt dziewięć najwyraźniej równe jest osiemdziesiąt jeden? Czy nawet osiemdziesiąt? Boże, kurwa, jedyny, nie. Dobra. Lecimy dalej, lecimy dalej, bo... Bo jest ta gra chora.